Witam wszystkich bardzo serdecznie z Elite Gym z Suchego Lasu. Tylko brakuje jednego, D J-a Gregory. Są tutaj jego podopieczni i inni, <laughs> a my się świetnie bawimy. Zobaczcie, z tyłu alejka na klatę. Na początek nietypowe maszyny, takich, których jeszcze nie widzieliście, na górną część klaty. Zrobię sześć maszyn, a mamy troszeczkę więcej, wszędzie po siedem, czyli zrobimy dwa oczka. Zobaczcie. Tej na pewno jeszcze nie widzieliście. Niesamowicie przed siebie. Zobaczcie, jak ustawione krążek. Chodźcie dalej. Ten skos idealnie wchodzi tutaj połączenie między barkiem a klatą, tu w ten miejsce. Zobaczcie, tutaj wyciskanie, takie wyciskanie widzieliście tylko na amerykańskich filmach i często ostatnio widujecie. Oni tam ładują po, nie wiem, dwudziestek na stronie, mam tylko jedną i mi wystarczy. Ale wchodzi czucie nieziemskie, szeroko i schodzi się do środka. Pierwsze oczko za nami, chodźcie dalej. Jedziemy kolejny skos. Taki pewnie widzieliście już wszędzie. O tak. I tu za wami jest maszyna na dolną część klaty, a obok jest podobna, zaraz zobaczycie. O tak. I zobaczcie, obok jest podobna, ale dopiero zrozumiecie, jak przyjedziecie i przetestujecie, że są zupełnie inne.
Zobaczcie, ja już mam dwa oczka. Mi zupełnie wystarczy, ale ja wam jeszcze pokażę, co tu mam. Chodźcie. Tutaj jest hammer na rozpiętki. Nie wiem, czy taki widzieliście, ale ja wam go pokażę. Troszeczkę wyżej dla, dla mnie. Zobaczcie, tu. O. Tu w ten sposób, tak? To będziecie wiedzieć, o co chodzi. Tu mamy jeszcze maszynę na barki. Możemy to zrobić leżąc na plecach. Też nietypowo, bo aż do tyłu wyciskamy bardzo mocno. Tu. I na brzuchu też zupełnie inaczej pracuję. Zobaczcie. Tu. Ja robię tylko takie cztery obwody bez tych dwóch maszyn, czyli dwa oczka powtórzeń w sześciu maszynach. I tym sposobem klata jest załatwiona, ale też nie wszystko. Za chwilkę jeszcze muszę wam pokazać lekko na plecy. Klata już za mną, dotarliśmy teraz do pleców, za mną alejka na plecy. Pod rząd zrobimy dziewięć maszyn, wszystkie hamery i wszędzie zrobimy po siedem, czyli zrobimy trzy oczka. Zobaczcie. Tu niesamowite są te oparcia, trzymamy bez żadnego ruszenia tułowiem, wszystko wyciągamy bardzo mocno do przodu. Odwrót na tył. Będziemy przechodzić sobie naprzeciwko i w tamtą stronę idziemy, ok? Zobaczcie, a teraz na górną część pleców wiosłowanie. Nie wiem, ile zrobiłem w pierwszym, czy dziesięć, czy siedem, miało być siedem. Po trzy oczka. <laughs> Cztery podchwyt. Słyszeliście? Było lekko chyba. O tak. Tutaj ramię nie jest aż tak mocno wysunięte jak tam. Zobaczcie, tam jest dalej do przodu. Przez to wyciągamy. A tutaj fajnie na dolną część najszerszego, zobaczcie. I od razu tutaj z góry tyłem, tym razem do was. Zobaczcie. To już widzieliście wszędzie.
I teraz szósta będzie, będą dwa oczka. Po przeciwnej stronie podobna maszyna, która już wcześniej była, ale zupełnie inna część plecy pracuje. Po przeciwnej stronie przenoszenia, tak jak robił Dorian. O, i do brzucha bardzo mocno. I tutaj oczywiście to już wszyscy widzieliście, na tym wszyscy ćwiczyliście, ale to właśnie mi brakuje do tego, żeby były trzy oczka. Grzejemy, ostatnia siódemka. Jakby komuś tu było za mało dziewięć maszyn, to chodźcie. Mam jeszcze dwie. Oczywiście mi trzy oczka wystarczą, a plecy na pewno wam też. Cztery takie obwody spokojnie wystarczą, ale tylko pokażę wam, o co tu chodzi. Zobaczcie, tu bardzo mocno się rozciąga, w ten sposób pracuje maszyna, tu, a tutaj przed sobą, czyli tu, tu przed sobą. Oczywiście niezależnie każda może pracować, więc o to tutaj chodzi. Jak jeszcze nie byliście, to przyjeżdżajcie i tym miłym akcentem, ale lekkie.